Witajcie kochani, pozdrawiam serdecznie z Gizy i witam GizaLightPortal Community. To jest misja, do której zostałam zawołana. Zostałam dokładnie zaproszona przez ISIS do Egiptu, do Gizy, po to, aby stworzyć GizaLightPortal Community razem z Hosnym. Hosny pochodzi z Gizy, mieszka tutaj i jest utalentowanym healerem. Pracuje z energią, pracuje z olejkami, z kamieniami i naprawdę ma wielki dar do tego. Natomiast nasza misja to aktywacja jak największej ilości lightworkerów, znaczy pomoc tej aktywacji dzięki pracy z energią piramid. To z jednej strony, a z drugiej strony również pomoc w podniesieniu świadomości tutaj w tej przestrzeni. Egipt potrzebuje bardzo mocno podniesienia tej świadomości, ale nie jest to tylko dla Egiptu oczywiście, tylko jest to dla ludzkości, jest to potrzebne dla ludzkości i całej Ziemi, tak naprawdę podniesienia świadomości na całej Ziemi. To jest taki punkt, do którego ja zostałam na ten moment zawołana, żeby tutaj tą pracę właśnie i to szerzenie światła i świadomości wykonywać akurat w tym miejscu. Zapraszam Was do tego, abyście dołączyli do naszych kanałów w social mediach, gdzie będziemy tutaj też naszą pracę przekazywać, a w miarę możliwości zapraszam do przyjazdu do Gizy po to, aby popracować i nad podniesieniem własnej świadomości, nad aktywacją swojego światła na bardzo głębokim poziomie, bo tak jak mówiłam, energia piramid jest naprawdę bardzo silną energią. I z drugiej strony właśnie też dzięki temu, że tutaj przyjedziecie, będziecie pracować, szerzyć również to światło, to pomagacie też w podnoszeniu świadomości nie tylko Egiptu, ale właśnie całej Ziemi i wkładacie swoją cegiełkę na tej drodze do przebudzenia ludzkości. Zarówno ja, jak i Hosny będziemy zaszczyceni, jeżeli zdecydujecie się nas odwiedzić i oczywiście pomożemy tutaj we wszystkich kwestiach technicznych. Pokażemy Ci, jak pracować z energią piramid, tak aby to było jak najbardziej efektywne, a przy okazji jak tutaj doświadczyć lokalnych atrakcji, których jest naprawdę bardzo dużo. Także jeżeli czujesz w swoim sercu wołanie w tym kierunku do tej pracy, jeżeli to przemawia do Ciebie, to zapraszam Cię serdecznie do dołączenia do naszej społeczności w taki sposób, w jaki uważasz i czujesz, że jest to właściwe. Przesyłam dużo światła, dużo miłości, dużo wysokiej energii, energii o wysokich wibracjach bezpośrednio z wielkiej piramidy, którą tutaj mam na wprost. Widzę ją z balkonu i codziennie pracuję z energią tej piramidy i odczuwam tą energię. Jeżeli zdecydujesz się do nas przyjechać, to też będzie taka okazja, żeby z tego miejsca w bezpieczny sposób popracować właśnie z tą energią, abstrahując oczywiście od zwiedzenia piramidy od środka, bo oczywiście też jest taka możliwość tutaj. We wszystkim jesteśmy w stanie pomóc, aby to było najlepszy i najwłaściwszy sposób. Do zobaczenia w takim razie, do usłyszenia. Namaste. Aho.